Siemanko, z tej strony Gracii, a dzisiaj sobie zagramy w Mount and Blade. Za chwilę wracamy, zaraz przejmiemy ten zamek, ale muszę obronić naszą wojskę. Chwila. Dobra, już ich złapałem. Miał sześćdziesiąt jeden żołnierzy, ale zanim dołączył, że mi pomógł. Nie trzeba było, bo sam sobie poradzę. O, i jak widzicie, Jankes przeżył. Uratowałem go jakoś. A teraz walczmy. Bo jakbyście mogli zobaczyć, yy, zmieniłem, no, zrobili nową wersję, już tak nie laguje niż wtedy. No, wtedy też tak nie lagowało, ale teraz lepiej to wychodzi. O Jezu, zabił konia. Ha, na szczęście umiem też się posługiwać bez konia. Dobra. Tego czaśniemy. Tego. No i tutaj zostaną te ostatnie resztki. No i ostatni. Coś jeszcze? No i zwyciężyliśmy. Nie warto było spalać mojej wioski. A i jeszcze sześciu zostało. Nie atakuje, ale zobaczy. No i chcę zginąć, po prostu chcę zginąć. To jego strata. Ulala. Kto, kogoś nam zabili jeszcze. Dobra, czas na tego. Tego. No i tego. Tutaj. Chodź tu. No. Dobra, wygraliśmy. Teraz mam iść zamiar na ten zamek tutaj obok. Myślę, że mi się uda. Tutaj mam taką armię. Tutaj niektórzy są pokaleczeni, ale chyba damy radę. Yy, no, Jankes już jest prawie zdrowy. Idźmy tu i weźmy go.
O, o! Chwila przerwy. Pamiętacie ten zamek, co chyba w następnym, wcześniejszym odcinku przejąłem? Teraz chcą już go odzyskać. Ale jak oni chcieli zniszczyć, to ja im tego nie, od-, nie oddam. Będę walczył do końca. Mogą się wypchać. I tak im nie oddam tego zamku. Nawet jak ich jest dwustu. Na szczęście kilka z nich się poddało, bo tam leżą tarcze, to znaczy, że się poddali. Kilku. Ale i tak, i tak nie mam... <gasps> Jankes, Jankes, nie, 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 nie. Tym razem mi nie zginiesz. Nie, zostaw go. Biorę to na, za ciebie na klatę. Dawaj, wal go. Dobra, idą następni. Tego tutaj ciśniemy. No, są trudni do pokonania. Ale jak się rzucimy razem wszyscy, to damy radę. Ilość się nie liczy, tylko zgranie. Dobra. Chodź tu. Ty chciałeś mnie walnąć? Ja tu mam zamiar przejąć zamek. Wy mi nie przeszkodzicie. Nawet jakbyście chcieli. No i wygraliśmy. Nie macie prawa mi niszczyć zamku. Czy oni kiedyś to rozumią? Zrozumią? Po prostu jak będą mi przeszkadzać, to ja będę ich po prostu zabijał. Nie mają prawa. Ty gin. No oni są bardzo silni. Ale do mojej armii to żaden wysiłek. Tam idą następni. Dobra. Mhm.
Oje. Dobra. No i jak zawsze wygraliśmy. I jak zawsze wygraliśmy. Dobra. Jeszcze pięćdziesiąt dziewięć ich zostało. Weźcie już zgincie, bo tak przegracie, aż bym na waszym miejscu uciekał. Jak daję wam szansę już kilka razy. Kilku znowu uciekło. Oni mają normalnie drużynę uciekającą. O Jezu. Nie wiem, po co oni z nami walczą. My tam w zamku nie mamy z takich łatwych do pokonania. Ajajaj. Zakrył się tam tarczą swoją. Ale dostał. Ten też. Ten. I tutaj ucieka jeszcze taki jeden typek. O i zginął. No i wygraliśmy to chyba. I... Tak, no. Wszystko wygraliśmy. Straciliśmy jednego. Ale to tam żadna żałoba. Spróbuj tu tylko podejść. To tak cię urządzę, że nawet się nie rozpoznasz. A wiesz co? Giń. Nie masz prawa tutaj być. Nie masz prawa tutaj po prostu być. Oni tutaj nie mają prawa, żeby w ogóle podchodzić do mojego zamku i niszczyli wszystkie wioski, co im się podoba. Dlatego nie toleruję. Będą ginąć pod każdym raz, kiedy mi zaatakują. To nie obchodzi, czy dopiero stworzył tą armię, czy nie. Zginie marnie. Teraz oni pożałują, że w ogóle ze mną zadarli. Zniszczę im normalnie całe wojsko, czyli tych dwieście. Bo ze mną się nie zadziera. I z moimi to rycerzami. Się z nami po prostu nie zadziera. No i wygraliśmy to. Ale to dopiero pierwsza faza była. Teraz naszedł na drugą. Zostało ich sto sześćdziesiąt trzy. Zobaczymy, jak teraz będą się koksić. No, zobaczymy. Tutaj nas jest chyba trzydzieści albo czterdzieści. A u nich jest od razu chyba osiemdziesiąt. To żadnej to różnicy na pewno nie ma.
Dobra, rozłupmy ich, że nawet się nie rozpoznadzą. Ej, no, musieli, no. Ale dobra. Bum. A tutaj chyba był dowódca. Weźmy go. <laughs> O, ale tutaj z buta wjeżdżam zrobił. Dobra. Tutaj czaskać ich. Ła, ła. Ej, ej, ej. Tutaj nie można nas zabijać. O Jezu. A tutaj co? Zostawcie mojego e, poddanego, <laughs> który zawsze robi e, królowi ciasto dobre. <laughs> Jak wszyscy idą spać. Bo wszystkim robi ten ciasta. Żeby wszyscy mieli energię. Ale od nas wszyscy, on nas dwóch w jednym momencie dostał. Headshota. Ej, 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 bo on ucieknie. Nie pozwolę. <laughs> Łapać go tam. Dobra. Wygraliśmy. Teraz to druga faza. Ile tam zostało? dziewięćdziesiąt sześć. Więc możecie sobie podliczyć, ile tam y, ich było w pierwszej fazie. Tak jak wam mówiłem, u nas chyba jest trzydzieści albo czterdzieści. A teraz sobie policzcie, ile u nich w ogóle jest, bo nie chcę mi się liczyć tam już. Sobie po kolei zobaczcie, ile tam było. No. Idą tacy cwaniacy i myślą, że wygradzą. Ha, odwrócił się cymbał. No i ekstra ładnie. Dostał. Dostał. Tamtych tutaj gości trzeba zdemolować. Dobra. O, ale teraz się rzuciliśmy na nich. Teraz będą tortury. Zero litości. I oni w tym, w tym samym tym miejscu się odradzają. To mają troszeczkę tak dziwnie. No i troszeczkę trudniej. Ale dla nas możemy to zawsze wykorzystać, żeby zniszczyć niepotrzebną armię, która tutaj się w ogóle na nic nie nada.
Szkoda, że ja mam tego sojusz z tymi z yy, północy. Szkoda, że tutaj do nas nie przylatują, przychodzą. No, też muszą bronić tam swoje królestwa. I zostało dwudziestu dziewięciu. Nie wiem, po co oni z nami walczą. No dobra, teraz jest pięćdziesiąt. No. I tak te bitwy przylatują. Zostało chyba ich ta, tyle tylko. Co rozprawmy, żeby mnie nikt nie zatrzymał i chyba zatrzymał, no. Jak ja nie lubię, jak mnie ktoś zatrzymuje. Jak prędzej coś dzidą kogoś walnąć. Dobra, tego walmy. No. I ekstra. I ekstra. Dobra, tam został ostatni. A tu mam jeszcze siekierkę, zapominam o niej, ale spoko. Dobra, Janka jest już gotowy do walki. No i zniszczyliśmy ich. No i żadnego nie straciliśmy, więc spoczko. No i dobra, a teraz chwila przerwy. Dobra, już jesteśmy tutaj, niszczymy ten zamek. Może tym razem nam się uda. Na wioski na razie nie patrzmy, tylko na zamki w razie czego. Dobra, niech tam spala to. Jezu. Następna wioska. Widzicie, jak tu można normalnie żyć? Yy, chyba tu. Tak mi się wydaje. O, zawarłem pokój. Czy oni pędzą do mojego zamku? Teraz? Ula la. To życzę mi powodzenia. A teraz na mnie czeka bardzo, bardzo trudne bitwy. Więc chyba w tym odcinku nie przejmiemy tego zamku, tylko będą takie bitwy normalne, tylko w następnym. No przepraszam was, ale zamki nam niszczą cały czas. Za dużo mamy tego wszystkiego. O, ale ściąłem im konia. Na kawałeczki.
Idealnie w główkę dostał głowę. O, to jest dowódca. Gonimy dowódcę. Dostaniemy exp za niego. O, tutaj jest, tutaj, tutaj, tutaj. No, już dostał. Dobra. Ja chcę go zniszczyć. A, dobra, <laughs> dostał ode mnie. <laughs> No, jak ja tego nie lubię. Dobra, ścięliśmy go. Gdzie oni są? No, już wygraliśmy. Ale to, to dopiero pierwsza bitwa. Tam na nas czeka... No, troszeczkę kolegów na nas czeka. Ale my się tym nie przejmujmy. Idźmy to niszczyć i tak nas zaatakowali. Ech. trzysta jeden. Spoczko. To chyba będzie najdłuższa bitwa. To będzie chyba ostatnia. W następnym odcinku spróbuję przejąć zamek. <laughs> Jak mi się uda. Najpierw musimy zniszczyć tych wszystkich wrogów, co chcą, chcą nas zdemolować. I następny koń, haha. Bum. Ale fajna zbroja. On ma fajną zbroję. Patrzcie na tą zbroję. Też chcę ją. Dobra, musimy go... Nie, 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 nie. O nie. John Cena. Dowódca kontra dowódca. Wezmę siekierkę, boom. Zdemolujemy tego konia. Gdzie on jest, bo się zgubiłem tu. Nie. No tak, tak, tak. <gasps> O nie! Zostaw! <gasps> Nie! Nie, nie, nie! To jest ten z ciastami. No, trudny jest. Ej! Co za on ma miecz? I co teraz? Ej, no. Jaki on ma miecz super. Czekaj. O Jezu. Dobra. Ty, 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 ty. Nie no, muszę wziąć dzidę. Tutaj już nasi prawie są porobieni. Gin. Niszczyć go. Czy ty pokonałeś mojego gościa z ciastami? Aaaa! Teraz zdemoluję cię. Chodź tu.
Ty! Ty! A! King! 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 Jezu! Już mnie zdenerwował. Że mam chęć mu rozwalić całe, całe to jego armię. trzysta dwanaście. No, bardzo dobrze, że zniszczyliście. Chociaż trochę. Ale już gościu mnie wkurzył. dwieście czterdzieści pięć zostało. To chyba będzie najdłuższy odcinek, chyba. Nie wiem, bo nie mam czasu. Ale tak mi się przeczuwa. Dobra. Jak go spotkam, to od razu pójdzie ode mnie. Nie celuję w konia, tylko teraz w niego normalnie. Mój cel to on. Tu, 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 bum. Dobra, dostał. Dostał troszeczkę. A, tutaj jest następny jego kolega. Może, albo nie wiem, miał sojusz z kimś. Nie no, ja muszę go zabić. Ej, już myślałem. O, został ostatni. Tylko on. To dobrze. No i wygrana. Czy ktoś tu jeszcze? Tak. A kto? Już tutaj w tej bitwie nic nie widzę. Dobra, wszyscy. No. Spoczko. sto sześćdziesiąt siedem zostało. Jeszcze trochę. Jeszcze chyba z dwie. No i to będzie najdłuższe. O, jadą do was znowu. Ale za długo nie przeżyją. Uwaga! On by mógł nas czasnąć wszystkich po kolei. No dużo on ma tych sojuszów, ale ja mu tego wszystkiego nie oddam. Ale duży zamek ma. trzysta dwanaście. Tam będzie trudno, żeby przejąć, ale dla nas to nie wyzwanie. Jak już zabiliśmy ponad pięćset i straciliśmy żadnego, co tam jest jakieś trzysta.
Dobra, ten. Ty tutaj. Ty tutaj co tak biegasz? No właśnie. No i wygrana. Ile tam ich zostało ostatnie? Setka. Ej, oni nas zabili trochę. Zostało nas osiemdziesiąt osiem. Co za cieniastwo. Hmm. No będzie trudno. Ja już się boję, co tam będzie w zamku. A nie no, to, to jest ostatnia bitwa, więc już nie robię, bo to za długi odcinek będzie. Ale dobra, na razie się tym nie przejmujmy. Musimy to wygrać. Ech. No i tutaj zostało kilku. Dobra, łucznik poszedł. Przepraszam za takie drobne lagi, co możecie zobaczyć. Spróbuję to się niedługo naprawić. No. A tak, to lajkujcie, subujcie, piszcie komentarze na temat, czy wam się podoba ten, ta seria, co teraz robię. Dobra, ostatnia bitewka. No i myślę, że wam się spodobał ten odcinek. Łapkujcie, żebym widział, że oglądacie to. No. A my jedziemy z koksem. Aha, i pan Andrzej was pozdrawia. Czyli ten tutaj pan. Że jesteście w ogóle. Że w ogóle oglądasz, oglądacie. Dobra. Gdzie oni są tam w środku? Jezu, ja ich tam nie widzę. Normalnie chmura. Dobra. Chyba to już koniec. Tak? Tak. Dobra. A więc, jak wam się podobało, jednego nam zabili. Jak wam się spodobał ten odcinek, łapkujcie, subujcie. No i na razionka.